Cześć wszystkim! Dziś pokażę, jak grać w Minecrafta online przez Radmin V P N. Pokażę to z perspektywy hosta, a potem gracza. Najpierw host musi stworzyć sieć w Radmin V P N. Wchodzimy, klikamy Utwórz sieć, nazywamy ją i ustawiamy hasło. Oto nasza sieć. Gracz musi wejść do sieci i się zalogować. Podaj mu nazwę i hasło, by mógł kliknąć Zaloguj. Ja nie mogę, bo łączę się sam ze sobą. O tak. Teraz host wchodzi do Minecrafta i tworzy grę jednoosobową. Wybiera świat. Wchodzi. Otwiera grę dla sieci i klika Otwórz. Gotowe. Gracz dołącza przez sieć lokalną. W multiplayer wpisuje I P hosta. Tak, jeśli nie działa, dodaje też port z ustawień gry, o tak, i klika Zastosuj. To wszystko. To był Waylohr. Lajkujcie i subskrybujcie kanał. Pa, pa.